Wielkie boom. Początek wszechświata ludzkości. Bóg. I my w tym wszystkim. Kto tu jest lalką, a kto lalkarzem?
W ogóle nie wiedzieliśmy, co się stanie za chwilę, więc musieliśmy być cały czas skupieni na tych scenach, które mieliśmy nagrywać.
To było bardzo fajne, bo można było pokazać swoje właśnie wewnętrzne emocje, co się czuje w danym momencie.
Jestem pewien, że ta sztuka wniosła coś do szkoły i widzowie mogli poczuć w sobie aktora.
Sztuka uczy myślenia, otwierania się na innych i rozwija wyobraźnię.
Życie to jest sztuka.
Od dawna każdy się zastanawiał, a każdy przede wszystkim w sztuce przedstawiał.
Bliżej się nie bój podejść.
Człowieczeństwo. Człowieczeństwo na dwóch płaszczyznach.
Start!
Ten, który kreuje i ten, który jest kreowany i lepiony z tej gliny. I kto jest lalką, a kto lalkarzem? My. Kiedyś mówiono twórca i tworzywo.
To wy troszeczkę do tego tak podchodzicie, prawda, z dystansem, troszkę z nieufnością, trochę ze wstydem. Niemniej jednak, moi drodzy, co dotkniecie tu w szkole, to wam to zostanie. Wydaje mi się, że ten czas od września praktycznie do chwili obecnej nie został zmarnowany. On miał was ośmielić, miał wam pokazać bliżej kulturę, bliżej was.
A teraz wy musicie odpowiedzieć na to pytanie. I zapraszamy was, kochani, na performance lalkarski na każdej płaszczyźnie, w fundamentach istnienia. To jest szkoła, w której uczą czuć, a nie kuć.